Witam wszystkich na moim kanale. Dziś zaprezentuję Wam spawarkę inwertorową marki Bester. Jest to model 210-ND. Spawarka ta umożliwia spawanie za pomocą standardowych elektrod MMA oraz za pomocą metody TIG. Spawarka inwertorowa Bester to nowoczesne urządzenie przeznaczone do prac spawalniczych. Sprzęt wyposażony jest w specjalną ochronę przeciwzwarciową Anti Stick. Dzięki funkcji Arc Force możemy regulować prąd zwarcia. Dodatkowo urządzenie umożliwia również spawanie metodą Lift TIG. Spawarka posiada wyświetlacz, z którego odczytujemy i regulujemy prąd spawania. Wyświetlacz prądu spawania w połączeniu z funkcją Hot Start pozwala szybko rozpocząć pracę oraz stale monitorować jej przebieg. Prąd spawania możemy regulować w zakresie od 10 do 200 A za pomocą potencjometru. Kable spawalnicze, zarówno kabel masowy, jak i kabel z uchwytem elektrodowym, posiadają 3 metry długości. Zapraszam.